Dobra, wszyscy zamordowani. Wszyscy hersztowie i... Mam jeszcze coś... Nice.
Mam jeszcze coś do powiedzenia w sprawie orkowych przywódców.
Słucham?
What?
Mam dla ciebie kolejne pierścienie.
Dobra robota. Tak trzymać.
Nice.
Zdziwiłbym się, gdyby w okolicy kręciło się ich jeszcze wielu. Jeśli chcesz, możesz nadal przynosić mi pierścienie, ale myślę, że orkowie dostali już odpowiednią nauczkę.
To na pewno.
Proszę, weź to złoto i kup za nie lepsze wyposażenie.
Potrzebuję okrętu.
Potrzebuję okrętu.
Nie ty jeden, żołnierzu. Nie masz nawet kapitana, nie wspominając już o załodze.
A co z tym statkiem na przystani?
Ten okręt należy do mnie. To na nim przewieziemy rudę. Mogę ci go użyczyć dopiero, gdy wywiążemy się z zadania.
Mhm. Na co czekasz?
Na co czekasz?
Czekam tylko na wyposażenie i żywność. Zaraz potem ruszamy!
Dobra, zróbmy tak. Na przełęcz. O, o! Uczaczaka. Uczaczaka. O, o! O shit. O Jezu.
To nie było zbyt dobre, co tu zrobiliśmy, nie? Co zrobić, nie? W sumie do Garonda idę jeszcze zobaczyć, czy on żyje, czy nie. A jeżeli żyje, to go spróbuję zabić.
Zdrajca! Wiem dobrze, że to ty otworzyłeś bramę. Zapłacisz mi za to!
Poczekaj tylko, ty draniu!
Śmiertelny drań.
Orkowie, jak ostro!
O rany, moja głowa.
Heh. No i dobra, i co? I tyle? Ale sporo expa wpadł.
Nie mam czasu.
Brama do zamku w Górniczej Dolinie jest już otwarta i zablokowana. Nic teraz nie powstrzyma szturmu orków. Załoga zamku poniosła ciężkie straty. Paladyni z miasta powinni wkrótce wyruszyć do doliny, by wydostać swoich towarzyszy z oblężonego zamku.
To świetna wiadomość. Teraz nic mnie już nie powstrzyma przed wyrwaniem się z tego przeklętego miejsca.
Czy teraz pomożesz mi dostać się na wyspę?
A, fakt. Chciałeś, żebym z tobą popłynął. Słuchaj, zrobimy tak.
To tylko plotki.
Zapłać mi 2,5 tysiąca sztuk złota, a ja poprowadzę twój okręt.
Tego jest więcej, wierz.
Co?
Za tę sumę nauczę cię także wszystkiego,
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Uuu.
co wiem o sile i zręczności.
Dobrze.
To naprawdę nie mój problem.
To bardzo duża suma.
Pomoc specjalisty musi kosztować. Poza tym <laughs> nie masz wyboru.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Nie znajdziesz tutaj nikogo innego, kto potrafi dowodzić okrętem.
Nie wiem, ty mi powiedz. Tylko siła, więc nie mów.
Tak więc płać i nie marudź.
To tylko plotki.
Dobrze. Płacę i nie marudzę.
Pomożesz. A, zapłać mi za tę sumę.
To było wiadomo od dawna.
W porządku.
Oto twoje złoto.
Świetnie.
Zostań kapitanem mojego statku.
To naprawdę nie mój problem.
W porządku, daj mi statek i odpowiednią załogę, a popłynę z tobą nawet na koniec świata. A masz odpowiednią mapę morską?
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Bez niej daleko nie dopłyniemy.
Trzeba po prostu słuchać.
To już moje zmartwienie. Spotkamy się na przystani.
Ciekaw jestem, jak tego dokonasz.
Mnie mówili co innego.
Dobra, Torlof.
Mogę ci opowiedzieć o tym.
Wiem, że mógłbym wziąć Grega, ale on jest blisko.
On myśli, że to tak. Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Wracam do miasta portowego.
Trzeba po prostu słuchać.
Idę najpierw do Diega. A, jeszcze do Xardasa muszę.
Nie potrafi niczego zatrzymać.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Najpierw do Xardasa i muszę wziąć Lestera. On jest tutaj cały czas. Nice.
Dowiedziałem się, gdzie szukać naszego nieprzyjaciela.
Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że powinienem pójść z tobą.
O!
Co przez to rozumiesz?
Nie potrafię tego wyjaśnić, ale wydaje mi się, że odpowiedzi na moje pytania poznam, idąc z tobą.
Więc chodź ze mną i poszukaj swoich odpowiedzi.
Więc chodź ze mną i poszukaj swoich odpowiedzi.
Nice.
Spotkamy się w zatoce. Zejdę tam, gdy tylko będę gotów.
Śpiesz się, mamy mało czasu.
Orkowie przypuścili szturm na zamek w Górniczej Dolinie.
Na Innosa!
On myśli, że to takie łatwe.
Co tam się stało?
Wygląda na to, że brama była otwarta.
Wygląda... Jak to możliwe? W zamku musi być zdrajca!
Mogę ci opowiedzieć o tym.
Na co czekasz?
Na co czekasz?
Po szturmie na zamek potrzebujemy jeszcze więcej zapasów.
On myśli, że to takie łatwe.
Ale to tylko nieznacznie opóźni nasz wymarsz.
Idziemy?
Zamierzam opuścić Khorinis.
Mądra decyzja. Chętnie zabrałbym się z tobą. To miasto za bardzo się zmieniło. Ciężko będzie tutaj szybko się wzbogacić. Mógłbym cię podszkolić w łucznictwie, otwieraniu zamków i zręczności. No i przyda ci się chyba dobry złodziej.
Mhm. Dawaj.
Popłyń ze mną. Możemy się spotkać na przystani.
Masz rację. Khorinis to rynsztok. Płynę z tobą. Daj mi jedną chwilę. Zaraz będę gotowy.
Dobrze. Musiał się przebrać? A, kurwa.
Mogę już ruszać.
Diego!
Do zobaczenia na statku.
Ruszamy na przygodę, kurwa, panie. Idziemy jeszcze do Watrasika. Watras, potrzebujemy cię. Dawaj.
Wiem, gdzie czai się nasz nieprzyjaciel.
Zatem nie traćmy czasu i pierwsi się z nim rozprawmy.
Nice'u.
Chcesz mi towarzyszyć?
Długo się nad tym zastanawiałem, ale teraz nie mam wątpliwości. Chcę wyruszyć z tobą.
Nice. Jestem zaszczycony twoją propozycją.
Jestem zaszczycony twoją propozycją. Spotkamy się na przystani.
Śpiesz się. Nieprzyjaciel nie zasypia gruszek w popiele.
Słuchajcie, moi drodzy, jestem potrzebny gdzie indziej.
Watras.
Nie wiem, kiedy powrócę. Jeśli chcecie poznać zakończenie tej historii, przeczytajcie odpowiednie pisma.
Jedzie z nami.
Niech Adanos będzie z wami.
8. Mamy 8. Jeszcze musimy Laresa wciągnąć, nie? A możemy to zrobić szybko się teleportując tutaj. Lares.
Chciałbyś może opuścić tę wyspę?
Najbardziej na świecie. A co chodzi ci po głowie?
Dowiedziałem się, gdzie ukrywa się przywódca smoków. Jest na wyspie, niedaleko stąd. Zamierzam się go pozbyć raz na zawsze.
Brzmi świetnie. Wchodzę w to, jeśli mogę się do czegoś przydać.
Nice.
Nie chciałbyś się nauczyć, jak poprawić swoją zręczność, albo jak lepiej posługiwać się broniami jednoręcznymi?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Pięknie.
Wiedziałem, że mogę na tobie polegać. Wszyscy spotkamy się na statku.
A będzie jeszcze gorzej.
Człowiek czynu. To mi się podoba. Do zobaczenia.
No dobra, no czym, bo tam jeszcze był Jorgen chyba, ale nie wiem, czy on się wlicza. Mamy Miltena, Diego, Lestera, Gorna, to jest czwórka. Później Beneta piątka, Illy, Watras, Wilk, Torlof i Lares. No to jest nas 10 chyba, nie? Można więcej jak 10? Bennett, 3, 4, 5, 6,
Już nie wiem, w co mam wierzyć. Poczekajmy, co się
Nic tego nie zmieni.
7, 8, 9, 10.
Mnie i tak powinien był wiedzieć lepiej. Poczekajmy.
Watrasik.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Możemy ruszać w drogę.
Możemy ruszać w drogę.
Dobra, daj mi mapę i odpływamy. Wszyscy na pokład! Na pewno masz wszystko, czego potrzeba? Nie będziemy zawracać w pół drogi. Jeśli jesteś pewien, walnij się na koje w kajucie kapitana. Podróż trochę potrwa.
Mapa, okej, dobra. Zapisz przed wyruszeniem statkiem. Ale ekipa, panie.
Chłopaki, jestem z was dumny. Tyle razem przeżyliśmy. Może nie ze wszystkimi, ale z częścią z was. A reszta po prostu dobrze wygląda na wojowników, a nie na pizdy. Regał na książki. Prawo wyspy. A, kurwa. Zakosiliśmy statek paladynom. Panie. Do siedziby Krakena wpływamy. Rozdział 6. No dobra.
Ode mnie tego nie dostał.
W takim razie na razie R6. Jednak mi się uda tą grę przejść, panie.
W końcu to była jego decyzja.
Easy win. Może mi się uda, nie wiem. Zobaczymy. Pogadam ze wszystkimi najpierw.
Chwila!
O.
Nie może dalej
Nie wiem, ty mi powiedz.
Wszystko w porządku, panie?
być.
Wszystko w porządku?
Jak na razie.
Jedynie
Wiesz, że mam ochotę na dobrą rozróbę.
Brama w zamku otworzona, orki wpuszczone, wszyscy rozjebani jak zdobyty, chłopie.
dalej być nie może.
Easy win. Torlof mnie poprosił, żebym bramę otworzył w ogóle. I wziąłem go na kapitana.
Tak jakby nie było wystarczająco.
Czujesz?
Chcę trochę potrenować.
Było dokładnie tak, jak mówię.
Fakt, przyda ci się.
Także wpadły orki, rozjebały towarzycho.
Nie musisz mi tego mówić.
I dobrze, bo nigdy nie lubiłem tej miejscówy, szczerze powiedziawszy. W jedynce wszystkich wyjebałem w pień.
Hej, ty!
Jest coś, o czym powinienem wiedzieć, pan?
Jest coś, o czym powinienem wiedzieć?
Tak mi się właśnie wydaje.
Nie teraz. Może później.
Mhm. Jak miksturę? To oni będą się tu bić, czy coś? Zupełnie jak za dawnych czasów, tak.
Lepiej uważać, co się komu.
Zupełnie jak za dawnych czasów.
Z Miltenem to ja mogę konie kraść i kopczyki wysadzać.
Święte słowa. Ciekawe, czy i tym razem ci się uda
Naprawdę tak myślisz?
Co takiego?
uratować swój tyłek, gdy wokół rozpęta się prawdziwe piekło.
To było przecież jasne.
Mhm. Jeszcze był taki smaczek, że ten kucharz, który jest w zamku, zamienia się w poszukiwacza po otwarciu bramy, jak z nim pogadasz.
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie. Lepiej zostawię to w spokoju.
No może, nie pogadałem z nim akurat.
Rozwiązują się same.
Zabiłem Garonda parę razy, znaczy wjebałem mu, żeby dostać expa i zabrać cały gear wszystkim Orikowi i tym przydupasom.
Było dokładnie tak, jak mówisz. Nie chcę o tym słuchać. Czemu nikt mnie nie słucha?
Także
Masz dla mnie jakieś rady?
Poczekajmy, co się stanie.
To miło, że pytasz o radę
wpierdoliłem im na koniec.
Wiedziałem.
właśnie mnie.
Za ten brak szacunku, kurwa.
Przyznam, że jedna rzecz nie daje mi od pewnego
Przez całą grę.
Mogłem już powiedzieć wcześniej.
czasu spokoju.
Gnojki.
Masz ze sobą oko Innosa?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
Wybacz głupie pytanie, robię się trochę nerwowy.
Nie masz paru mikstur na sprzedaż?
Nie masz paru mikstur na sprzedaż?
O, to by się przydało.
Trochę zapasów jeszcze mi zostało.
Ja bym tego nie zrobił.
Dawaj wszystko, co masz, bo potrzebuję. O, smoczy korzeń też biorę.
Mogłem ci to... Było dokładnie tak, jak mówisz.
Tego nie chcę. Co mi możesz powiedzieć o smoczych jajach?
Co możesz mi powiedzieć o smoczych jajach?
Jakbyśmy mieli nie dość problemów.
Niewiele. Słyszałem, że pewnemu alchemikowi udało się pozyskać z nich potężną miksturę.
Mhm.
Naprawdę tak myślisz?
Ale nie znam szczegółów, ani tym bardziej receptury.
Dobrze, chyba nic więcej.
Ludzie mówią różne rzeczy.
Mam...
To było przecież jasne.
Moja załoga, okej, mam 42 poziom. Nie wiem, czy to wystarczy, ale jak ten smok będzie tak ambitnym wojownikiem jak poprzednie smoki, to
Dużo by mnie to kosztowało. Trudno mi w to uwierzyć.
Wszystko jest możliwe.
teraz to już godzinka i po gierce.
Kto ci to
No, może zobaczymy, co słychać.
Wszystko jest możliwe.
Jak idzie?
Ta grota rzeczywiście jest straszna.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Diego, a ty?
Żadna tajemnica.
No i jesteśmy.
No i jesteśmy.
Ta wyspa leży bliżej Khorinis niż myślałem. Nawet nie wiedziałem o jej istnieniu.
Nikt nie chce tego słuchać.
Nikt nie wiedział.
Oczywiście teraz parę spraw stało się jasnych.
Nikt nie może występować przeciwko boskiemu.
Zawsze byłem ciekaw, w jaki sposób orkowie tak szybko otrzymują zapasy.
Tylko Xardas wiedział.
Nic dziwnego, skoro mieli tutaj taki posterunek.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
Po drodze do wnętrza wyspy natkniesz się pewnie na parę pułapek.
Myślę, że postać, którą spotkasz na końcu, będzie ciekawsza i silniejsza niż sam smok?
Kto ci to powiedział?
Gdybyś nie mógł sobie poradzić, wróć tutaj do
To będzie dwóch bossów, czy co?
Widzi i słyszy
mnie.
Bo wiem, że
się to jak
Może będę mógł ci pomóc.
ostatnim bossem jest smok, ale potrzebuję twojej rady.
Potrzebuję twojej rady.
Wróć, gdybyś potrzebował pomocy w sprawie trochę bliższej mojemu
Dużo by mnie to kosztowało.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
fachowi.
Dobrze.
Czy później musiało się to zdarzyć?
Potrzebuję amunicji? Nie potrzebuję amunicji. Chuj z tą amunicją, panie.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Ktoś tutaj jest. A kto mnie siły może nauczyć?
Tobie można tylko współ...
Gorn? Nie, Gorn dwuręcznej mnie uczy, nie? Jest tu ktoś, kto mnie może nauczyć siły?
Trzeba uważać na wierzyć.
Leli tam jest u góry. Mam smoczy jajo, o.
Mam smocze jajo.
No i co?
No, myślałem.
Wiem, co sobie myślałeś. Zapomnij o tym i zatrzymaj je. Nie chcę go.
Wykuj z niego smoczy miecz. Chcę być silniejszy, o.
Chcę być silniejszy.
Silna ręka przydaje się w takich czasach.
Prawda. Okej, nice. Dawaj mi siły tam.
Wróć, kiedy nabierzesz więcej doświadczenia.
Dobra, pago licho, panie. Chcę być silniejszy. Jak cię powodzi? Jak cię powodzi?
Jak ci się powodzi?
Kuźnia na statku jest trochę przerdzewiała.
Piwnicę mi zalało.
To przez słoną wodę. Ciężko tu będzie zrobić coś porządnego, ale poza tym...
Co jeszcze raz?
Jak ci się powodzi?
Kuźnia na statku jest trochę przerdzewiała.
No, myślałem, że zalana.
To przez słoną wodę. Ciężko tu będzie zrobić coś porządnego, ale poza tym...
A poza tym jest wszystko w porządku, panie. Jakie ja mam staty? 147. Brakuje mi 13 siły do tego, żeby użyć smoczej zguby. Czy jestem, kurwa, dalej pionkiem. 94 jednoręcznej. Park do Paladyna mówi, żeby zdobył więcej doświadczenia. Ta.
Dokładnie.
Czym chcesz się zająć?
W ogóle my to jesteśmy tacy chujnie paladyni.
Ktoś musi pilnować statku.
Tą zbroję tak naprawdę jako jałmużnę dostaliśmy, kurwa.
Zostanę tutaj i dopilnuję, żebyś miał do czego wracać.
Nawet nie zasłużyliśmy na to, żeby być paladynem, tylko zajebaliśmy tą zbroję. <laughs>
Co słychać na statku?
Bez obaw, wszystko jest pod kontrolą.
O. Wszystko jest pod kontrolą, panie. Tarlow, wracaj, kurwa. Wszystko w porządku?
Wszystko w porządku?
Jak na razie, ale to się może szybko zmienić.
Andre to w ogóle jakiś ciołek jest.
Uważaj na siebie.
Znaczy nie Andre, tylko Hagen. To jest koleś na niewłaściwym miejscu. Nieodpowiedzialny w chuj, nie? Olał swoich kolesi, później zwlekał, kurwa, szukał wymówek, jakiegoś żarcia potrzebował. Wargi mogliby jeść na miejscu. Watra, z tobą jeszcze nie gadałem, chodź tu.
Chwila!
<clears throat> Naucz mnie, co nie mam. Nie, nie, o, dawaj, co tam masz?
Masz coś na sprzedaż?
Jakieś scrolle może chłopak ma.
A czego potrzebujesz?
Fala lodowa, leczenie lekkich. Ty, a Milton, aha, Milton już mi sprzedał. Czekaj, bo może mam jakieś... Łzy i nosa, to mnie zabiło, spróbowałem to wypić. Także opis jest zgodny z prawdą. Zabija. Mikstura szybkości. Dobra, zręczność, zręczność. Akurat z Leo to chyba jest jedyny wątek, który trzyma się kupy lepiej niż cały główny wątek od początku gry, bo przecież on chce zabić króla, który go zesłał do kolonii, dlatego się z tobą zabrał na okręt, żeby płynąć do Martyny i się zemścić na królu. Co dzieje się w Gothicu 3? Ja wiem, to znaczy on chciał negocjować powrót na ląd, ale czy on chciał go zabić? To nie wiem, bo no ja się nie zagłębiałem w wątek paladynów, bo ich olałem trochę.
Wiesz, co o tym sądzę?
Ale też się średnio trzyma kupy, parę rzeczy z nim, bo tam jest jeden taki dialog w ogóle. Ale tutaj dylatacja czasu to jest duży problem w narracji, bo rozmawiałem z nim i tak jak mówiłem, akcja się działa miesiąc temu, a on wspominał nas, jakbyśmy z 10 lat temu się ostatnio spotkali. <clears throat> Jak to powiedział, że ale to już są dawne czasy. <clears throat> No ale cóż, ja pamiętam, że mówił za to, że chce wynegocjować z królem zejście na ląd, powrót na ląd, ale czy była mowa o zabiciu, to nie wiem. To tego nie wiem, szczerze powiedziawszy.